Witam na moim kanale z informatyki. Taka druga część z logomocji, czyli bez komputera, ale właśnie na kartce. Chcemy zaprogramować żółwia, żeby narysował nam taki schemat. Oczywiście to nie rysuję za jednym razem. Tu znów jest, moi drodzy Państwo, pewne procedury, które są składowymi tego całego schematu. A więc zaczniemy może od najmniejszego elementu, jakim jest właśnie taki trójkąt. Generalnie, moi drodzy Państwo, trójkąt jest rysowany, czyli tutaj zadeklaruję, o tak będzie rysowany, o zmiennej bok. O tak jest trójkąt rysowany i żółw stoi tutaj. A więc to jest tak zwany bok. Trójkąt jest to jedna procedura, czyli oto trójkąt o zmiennej bok. Jak jest rysowany trójkąt? A proszę bardzo, mamy tutaj powtórz, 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 3 razy, bo mamy 3 razy 3 boki i 3 kąty, NP dwukropek bok. I proszę zobaczyć, jeżeli on przejdzie tutaj, to obraca się o taki kąt, żeby narysować to. Później o taki kąt. Wiadomo, że te kąty wynoszą, no właśnie, każdy, my to na lekcji przerabialiśmy, to omawialiśmy, że najlepiej, że suma tych kątów musi wynosić 360 stopni, czyli damy PW, moglibyśmy dać 120, ale damy 360 dzielone na 3. A więc już program sam sobie zobaczy, jaki ma być kąt. To jest taki najfajniejszy zapis. Bo jeżeli byśmy chcieli, żeby ten lizakiem, czyli końcówką były na przykład siedmiokąt, ośmiokąt, to też byśmy mogli to bez problemów tutaj w takiej procedurze ująć. A więc mamy ten element. Teraz drugim elementem jest już prosty, ale troszeczkę musimy ten trójkąt nakierować. To jest 2 razy. Pójdzie nam do przodu Czyli takie dwa odcinki, czyli dwa bok. I tutaj trójkąt jest ustawiony w ten sposób. Proszę zobaczcie, że on jest przekręcony w lewo, a przekręcony jest o kąt. No tutaj trzeba byłoby zobaczyć, jaki kąt kątomierzem lub w logomocji zobaczyć. Tu powiem jasno, jest przekręcony o 30 stopni. Czyli mamy tutaj polecenie. Oto lizak o zmiennej bok. Mamy lizak o zmiennej bok. Żółw stoi tutaj na początku. A więc najpierw idzie tutaj, do tego punktu, czyli NP 2 razy dwukropek bok. I już mamy narysowane. Proszę tutaj. Teraz, żeby narysować właśnie, żeby tak był ułożony trójkąt, musi się przekręcić w lewo o 30 stopni. Przekręci się i narysuje o właśnie ten trójkąt. Czyli będzie trójkąt, trójkąt o zmiennej bok. Tylko zauważmy jedną rzecz. Jeżeli on narysuje już ten trójkąt, to będzie nadal obrócony w tę stronę. I jeżeli byśmy chcieli go wycofać, to poszedłby nam o właśnie o tak. Niestety musimy go wyprostować. Czyli znów teraz, ale tym razem PW 30 stopni. Czyli prostujemy go tu na końcówce, prostujemy go, żeby tak stał. O właśnie w ten sposób. I wtedy się wyprostuje. I możemy tu użyć polecenia WS, czyli wstecz. 2 razy dwukropek bok. I to, można powiedzieć, jest już. To byśmy mieli teraz tego całego lizaka. Teraz, moi drodzy Państwo, tak jak w tym czterokrzyżu zrobimy coś takiego, że jest rysowana, jest nóżka, tak. Następnie on obraca się, moi drodzy, w tę stronę o 30, no, moglibyśmy różny kąt, możemy przyjąć 45 stopni, że ten kąt będzie 45 stopni i rysuje nam połowę lizaka, czyli to jest lizak dzielony na pół. Następnie rysuje nam lizak duży, A później obraca się w drugą stronę i rysuje nam znów drugą połowę lizaka. Czyli jak byśmy to zrobili? Oto 3, 3 lizak. Oto 3 lizak o zmiennej bok. Zaczynamy oczywiście z tego miejsca i teraz tak. Ma przejść do tego punktu, czyli NP dwukropek bok. Idzie odległość taką. Przekręca się w lewo, czyli LW o 45 stopni i rysuje nam, no właśnie, lizak. Oj, przepraszam, 3 lizak. 3, oj, przepraszam, lizak. Lizak nam rysuje lizak o zmiennej bok dzielone na 2. No i narysuje nam i oczywiście wróci do tego punktu. I tak stoi. Teraz musimy go obrócić, czyli mamy teraz PW o ten sam kąt, żeby było do góry 45 stopni i rysuje nam już dużego lizak o zmiennej bok. Narysował nam tego dużego lizaka, o, i jest w tym punkcie. Teraz musimy go obrócić PW 45 stopni i rysuje nam właśnie o ten mały lizak, czyli lizak, lizak o zmiennej bok dzielonej na 2. Narysuje nam i jest przekręcony oczywiście w tą stronę. Żeby mógł się cofnąć, wyprostujemy go w lewo o 45 stopni, czyli LW 45 stopni. No i możemy teraz dać ostatnie, no nie mieści mi się na kartce z boku, WS dwukropek bok. Czyli jak on stał w ten sposób, to tylko dajemy mu wstecz. Wstecz ta długość. I to jest już. Drodzy Państwo, to już jest ten element, kiedy żółw stoi z powrotem w punkcie wyjścia, a mamy narysowany taki trzylizak. Trzylizak. No to teraz przejdźmy tutaj. Mamy tutaj jeden trzylizak.
No i taka sama sytuacja jak było z czterokrzyżem, czyli najprostsza w sumie procedura. Mamy tutaj oto 4 lizak o zmiennej bok. No i jak mamy tutaj? Żółw stoi tu. No i po prostu dajemy powtórz. Powtórz. Ile razy powtarzamy? Wiadomo, 4 razy. Co powtarzamy? Rysuję lizak, ale tym razem, zobaczcie, nie tak jak było w czterokrzyżu, że w lewo musiał się obracać. Tym razem po narysowaniu on musi się obracać, chociaż prawdę mówiąc w lewo jakby rysował, to jest tak samo nam narysuje. Ale przyjmujemy, że rysuje nam najpierw tego lizaka, 3 lizaka, przepraszam, tego, tego i tego. Czyli powtórz 3 lizak o zmiennej bok i PW90. I to jest już. A więc, moi drodzy, ten projekt do narysowania to już właśnie jest to, co mamy tutaj do wykorzystania. A więc cała procedura, czyli mamy od najmniejszej procedury, później to, później to, a na końcu z tych elementów możemy zbudować już taką procedurę. Dziękuję bardzo za uwagę.